Sylwia Grzeszczak! Sylwia Grzeszczak, nasze telefony i es em esy oszalały, kiedy usłyszeliście tę piosenkę. Rozgrzały się do czerwoności i Sylwia wygrała, absolutnie wygrała. Oto ona, Sylwia Grzeszczak, brawa dla Sylwii!
To właśnie ta piosenka będzie się nam, nam kojarzyła z
Śpiewamy? Okej. Kradniesz moje serce, musisz być kim? Pięknie. Ona nie chce być. Ona nie chce być. Nie zna granic i nie zatrzyma się. Ona nie chce być. Oh. If I could turn back time, if I could turn back time. Przecież i nie oddam.
Zapomniałam, co mam powiedzieć.
No pochwal się.
Mogłem tak wyeksponować jakoś.
No dobra. Ale tak?
I ekskluzywna wersja Małych Rzeczy Alwin i Wiewiórki.
Budujemy nasz dom na piasku, cena nie gra roli dziś. Kupiliśmy prawie wszystko, ale wciąż nie mamy nic.
Cechy, których szukam u mężczyzn, to kultura, inteligencja, yy, mądrość, klasa, nie kasa. Cześć, tu Sylwia Grzeszczak. Zapraszam na wywiad, który będziecie mogli obejrzeć w Plejadzie. <laughs> Przepraszam. Nie no, nie mogę. <laughs> Główną wadą jest... Yy, nie ma.
A, rozumiem. Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, oto Sylwia Grzeszczak.
Na przykład wchodzę do samochodu, lecę w radiu. Wychodzę z samochodu, lecę w radiu. Na przykład wchodzę do domu, włączam telewizor, lecę. <laughs> Więc mam wrażenie, że to wyłazi z lodówki totalnie. Na wywiad, który odbędzie się... <laughs>
Były zmiany w twoim życiu, były jakieś kartki z życzeniami i tak dalej?
Cicho. Cześć, tu Sylwia Grzeszczak, zapraszam. Okej, na co Sylwia? Na co zapraszasz? Powiedz.
I fani potrafią być też kochani.
Tak, jesteśmy na gali S K Music Awards dwa czternaście, także dziękuję bardzo.
Cena nie gra roli dziś. Kupiliśmy prawie wszystko, ale wciąż nie mamy nic. Chcę pozbierać znowu myśli, słyszeć bicie naszych Widzieć, ile szczęścia w tobie.
Marzenia się spełniają.
Dzień dobry, witamy serdecznie, to ja, Beata Kozidrak i w końcu spełnię marzenie Sylwii Grzeszczak, czyli razem zaśpiewamy. Sylwia rozpocznie śpiewać mój utwór. Panie i panowie, czas start. Proszę o klaski, halo? Uwaga.
Siedzę i siedzę, myślę i myślę. Hmm?
Pokaż mi dalej, co mam śpiewać, czego naprawdę ci brak. I teraz refren. Dla twych rąk, dla twych słów. Dziękuję bardzo, to był występ Sylwii Grzeszczak razem z Beatą Kozidrak. Brawo!
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Jezu, Jezu, to są petunie chyba.
To jest prawdziwy chyba, tak? Właśnie pokaż. Prawdziwy, pachnący, są owoce, są napoje, no, ni niczego, Niczego nie brakuje.
tak, są owoce, pyszne, winogrona. I, i...
Sylwia Grzeszczak nominowana między innymi w kategorii
Grzeszczak, gdzie jesteśmy? Powiedz wszystkim.
Jesteśmy dokładnie w Poznaniu, a ty wiesz, że ja muszę się ich szykować, bo za chwilę koncert.
No wiem, no w Poznaniu.
Naprawdę darli się niemożliwie.
Tak, dokładnie. W pierwszej kolejności jest to, że oni przychodzą, ćwiczą, tutaj wszystko musi być dopracowane. <laughs> Nie patrz tak na mnie, <laughs> mój drogi.
No i fajnie zrobię wam zdjęcie na pamiątkę. Zawsze jak jadę dalej na kolejny koncert, patrzę sobie, jak to wszystko tutaj wyglądało. Lubię te momenty, zatrzymywać je na zdjęciach między innymi. Mam nadzieję, że fajnie, pięknie wyglądacie i pięknie śpiewacie. Bardzo dziękuję za to raz jeszcze, że jesteście tutaj po prostu, za wasze ogromne wsparcie.
Dzień dobry, przede wszystkim przepraszam za spóźnienie.
Świat rozpędzi się niebezpiecznie, co z nami będzie?
No i naprawdę, krótko mówiąc, jechali, ale jechali trochę po tobie.
Jechali po mnie, no a powiedz, powiedz, co mówili. No, no.
no na przykład perkusista Adam powiedział, że jesteś y, y, dziewczyną, która każdą imprezę zamyka. Gasi światło na przykład.
O, pięknie, no to będą podniżki.
Kocham swoich fanów i dla mnie oni są najważniejsi na trasie. I...
Trzymajcie się, buziaki. Pa!